Kolejnym tipem jest odpowiednie, odpowiednie przygotowanie nieruchomości pod kątem wyposażenia i dodatków. Warto dodać takie proste rzeczy, które wprowadzą troszkę życia i ciepła do nieruchomości. Mowa tutaj o kwiatach, filiżance kawy, rozłożonych, rozłożonej zastawie lub książce czy gazecie. Takie elementy, drobne stylizacje mogą dodać troszkę życia i spowodować to, że zdjęć, nieruchomość na zdjęciach nie będzie taka pusta. Kolejnym sposobem na poprawę Twoich nieruchomości, Twoich zdjęć nieruchomości jest przejście się po całej nieruchomości i zobaczenie, z których miejsc wygląda ona najlepiej, najatrakcyjniej.